Witajcie, dwudziestego czwartego września. No, jest jakaś godzina trzynasta. Około szesnastu stopni. Pszczółki latają, jak widać. Nawet niektóre pyłek przynoszą. E, tutaj jest po pierwszej dawce syropu. Tak naprawdę chcę spojrzeć, ile mi tam przybyło w gniazdach. Bo tak naprawdę to, to nie wiem, jeszcze jedna taka porcja, te pięć kilogramów i będzie wszystko. No dobra, okej. Pora zajrzeć. Pierwsza rodzinka, no w takiej sile jest. Tamte latają, te są bardziej tak w cieniu, dlatego siedzą spokojniej. Ach, jakaś się zawzięła, chce mi telefon urządlić. Dobra, uciekaj stąd. Wygląda nieźle. Zajrzę zaraz, jak, jaka sytuacja na ramkach. No i dalej. Do następnych. Nie wiem, czy będzie widać, ale spójrzcie. Ramka od strony zewnętrznej do wylotka. Naprawdę na wszystkich rameczkach pięknie pszczoły. To jest ta wyjęta ramka. Zalana. No nie cała. Na pewno nie zasklepiona jeszcze. Ale tak jak mówię, to jest pierwszy dopiero rzut. No ale i tak mamy, powiedzmy, połowę, sześćdziesiąt procent wlane. Spojrzę jeszcze jak tu na wewnętrznych. Bo tak naprawdę jedną pewnie jeszcze zabiorę rameczkę. Może nie teraz, ale pójdzie jeszcze do zabrania. No na pewno tych pszczół jeszcze ubędzie troszeczkę. Następna rodzinka wyraźnie mniejsza. Tutaj tak naprawdę dwie ramki można zabrać. Popędziłem je dymem, dlatego zeszły niżej. Ale zaraz wyjmę ramkę. Zobaczymy, jak to wygląda. I, i, i może parę słów powiem, jak to jest z tym zakarmianiem. Ile zakarmić i dlaczego tak zakarmiam akurat swoje pszczółki.
No tutaj za to jest ta rodzina bardziej zakarmiona, bo jak widać mamy tyle, tyle już yy, poszytego pokarmu. No ale tutaj wszystko jest jeszcze do lania. E, zakarmiam rodzinki tak na siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent nawet. E, dlaczego tak? Bo mam w większości wysokie dennice. Chodzi o to, żeby rodzina miała się gdzie uwiązać, ale w dennicy wysokiej ona może wisieć pod ramkami. Wtedy kłąb cały przyjmuje też lepszy kształt. Jeśli zakarmione by były bardzo mocno, a dennica byłaby niska, pszczoły nie utworzyłyby idealnego kłębu i o, tutaj z pyłkiem idzie następna. I te, które by były na brzegu tego płaskiego, spłaszczonego kłębu, one by tam najbardziej marzły. No wiadomo, do, do grudnia trochę wyjedzą, jeszcze się podniosą, ale nigdy nie można mm, przewidzieć, jaka ta pogoda będzie. Kiedy mogą swobodnie się ułożyć, one sobie dadzą radę w każdej temperaturze, ale jeśli rozejdzie się to towarzystwo tak niefajnie jakoś ułoży, te brzegowe mogą nie dać rady. Nie wytworzą tyle ciepła, no bo nie mają skąd, tam będzie pszczół centymetr czy, czy, czy dwa. Główna część ładnie się uwiąże, a te na siatce zostaną. Poza tym, jak to wygląda na dadancie? Tu mamy czterdzieści trzy centymetry, tak? Czy coś koło tego ramki. Powiedzmy, że na trzy czwarte, nawet jeśli to będzie duży kłąb, tak jak ta poprzednia rodzina, zajmą. Wiszą sobie pod spodem i tutaj cała droga ich przy wylotku, cała droga pokarmowa do góry, do góry i idą tą szerokością dotąd. Dotąd. No potem wiadomo, troszkę się osypuje, przyłubywa, no ale zanim dojdą, na pewno dojdą połową ramki. Kiedy są na górze, mogą jeszcze się cofnąć. O, matula nawet tutaj chodzi. Mogą się cofnąć jeszcze do tyłu. Miejsca jest dużo, tak naprawdę wystarcza, zawsze do wiosny wystarcza. W marcu, na przełomie lutego i marca, po tych oblotach pierwszych, zazwyczaj coś tam dostają rodziny, które już naprawdę wysoko są, ale, ale dosyć, dosyć mają pokarmu i przeżyją. Dlaczego zabieram yy, zbędne ramki? No bo niektórzy mówią, nie, nie zabierać, bo, bo to bez sensu robota. Tak, jeśli, jeśli te rodziny nie będą miały od wiosny yy, pożytku, od pierwszego strzału, yy, jasne, jeśli to ma czekać na maj, na rzepak, no to muszą coś jeść. Ale u mnie Jeśli zostawię ramkę jedną, dwie zbędne, ten pokarm, zanim wyjedzą, zanim dojdą, przejdą, mamy połowę kwietnia i mamy klony. Klony, a tutaj na tej leśnej bardzo dużo wierzb jest. To okolica jest wilgotna, są rowy, obrośnięte to wszystko jest wierzbami. Będzie w porządku. Mają z czego brać jeść. A kiedy wpływa pokarm świeży, to tak naprawdę one nie są zainteresowane tym starym zimowym i yy, przynajmniej na tych pasiekach tam w mieście ta ostatnia ramka yy, nadmiarowa, ona w czerwcu szła do wyrzucenia, bo one naprawdę dolewały, zalewały, a ten pokarm często już yy, twardy, skrystalizowany, przynajmniej w części, do wyrzucenia szedł. Pszczoły się męczyły, wyrzucały to, skubały, bo chciały jak najwięcej miejsca uzyskać. Bez sensu. Nie dość, że trzeba te trzy cztery kilogramy więcej pokarmu wrzucić, to potem na wiosnę i tak będę musiał wyjąć. To zależy od warunków i nie ma na to przepisu, nie ma reguły. Także jeśli ktoś tłumaczy, że, że tak ma być, bo tak ma być, no to nie musi tak być. Zależy jak, jak u kogo. Dlatego i rodzaj ula ma znaczenie, i rodzaj matki, bo różnie się rozwijają na wiosnę, różnie. Taka ładna krainka. I różnie yy, rodziny się rozwijają, różnie pszczoły idą do przodu i różne są pożytki. Także takie poradniki, yy, najczęstsze błędy pszczelarzy, to tak naprawdę można w buty sobie włożyć, bo błąd w jednym miejscu będzie fajną rzeczą, w innym właśnie opóźnienie niektórych działań albo przyspieszenie. To, co niektórzy uważają za błąd, może uratować te pszczółki. I tak się robi, bo jak się sprawdziło przez lata, to tak jest. Czekajcie, następna ramka. Też mało pokarmu, czyli tutaj można śmiało jeszcze dać. Następna jest bardziej podlana, do połowy. Tutaj musiał być czerw. Sam środek gniazda, czerwiu nie ma. No, tutaj jest bardziej podlana, czerwiu nie ma. Jest ok. Przyjadę za kilka dni.
No i co? Pierwsze leczenie jesienne. Jesienno-zimowe już. <laughs> No ale jesienne, jesienne. Ja jeszcze dzielę to na, na te leczenie właśnie koniec września i potem będzie październik, listopad. Takie już naprawdę ostatnie, ostatnie. Bo tutaj, tak jak widać, nawet jeśli w tych rodzinach nie mam czerwiu, to one jeszcze latają. Jeszcze latają, jeszcze mogą gdzieś tam wyrabować. Mogą coś przynieść. No okej. Przechodzę dalej. Zobaczę jak w innych rodzinach. Tu jeszcze spójrzcie, ile pszczół weszło pod ten kapturek. Postawione były na pustej nadstawce. Musiało być ich sporo na powałce. No i do światła wyszły. Ale co jeszcze? No to powa-, powa-, <laughs> powałkowa podkarmiaczka, to każdy zna. I trzeba pamiętać, bo tutaj też, spójrzcie, to jest <clears throat> kiedy opróżnią, przyklejają ten kubeczek. Trzeba to pyk, ruszyć. Od razu wpłynęło wszystko, jest ok. Do tego, jeśli jest ta odległość zbyt duża, albo nie trafia otwór, bo, bo tylko na pół korpusa jest pszczół, warto włożyć jakieś patyczki w ten otwór w środku po skosie, gdzieś tam o ramkę oprzeć, przelać to jeszcze troszkę inwertem, żeby zachęcić do wejścia. Doleję teraz jeszcze z drugiego pojemnika do pełna i dalej. Tak jak widać, zainteresowanie jest. Zresztą jeszcze mają miejsce, żeby wlać. No i spojrzymy jeszcze do jednej rodzinki, żeby nie skoczyły na człowieka. Dobra. Zejdzie. A, też coś jest. Powałka. Na powałce też? A też trochę jest. Ok. Jak na tę temperaturę, no ile propolisu. Jak na tę temperaturę, to pszczoły są ok. Spokojne. Daje się pracować. Czekajcie, muszę chcę zajrzeć od razu na środek, żeby sprawdzić, czy coś tam jeszcze czerwiu jest. Nie mogę często przyjeżdżać.
No ile, tak jak, tak jak widać, tyle mamy wlane. Jeszcze potrzeba te trzy centymetry, przydałoby się. Po tył to pal sześć. Zresztą to świeża węza była włożona pewnie latem, bo jest nawet ładnie nieodbudowana, ale i tak ją zaleją. Dobra, następny spojrzę, może gdzieś ten czerw jeszcze jest. Nie, ramka też cięższa. No to samo, też zalana dotąd. Nie jest to posklepione, teraz jak przyjdzie następna dawka, dołożą sobie po kawałeczku. Poszyją co mają poszyć i spokój. No druga strona też jest zalana. Trafiają się pszczoły jeszcze z pyłkiem. No i dobrze. To, co powtarzałem już wielokrotnie, przy poprzedniej rodzinie, jak było widać, podkarmiaczka otwarta, ul otwarty, zero zainteresowania. To jest właśnie przewaga zbożowych inwertów. One naprawdę, odkręcona butelka, czy tak jak wiadra były odkręcone, pojedyncze pszczoły się tym interesują. A, a wystarczy gdzieś kawałek plastra położyć. Za chwilę jest tłum. To jest, to jest fajna rzecz. One tak nie pachną i tak nie nęcą pszczół. A co do tego, że tam y, te triozy są, nie zauważyłem y, jakiegoś negatywnego wpływu. Y, Wręcz przeciwnie, przez to, że ten inwert jest y, jakby bardziej gęsty, przekładają go szybko i tyle. Naprawdę to jest chyba w syropie, znaczy chyba, na pewno nie byłoby do osiągnięcia taka gęstość. Dlatego na późne karmienie, tak jak u mnie, to tylko to. Okej. Wkładam. Niech sobie siedzą. Troszkę jeszcze popracują, ten tydzień też ma być z pogodą w miarę. Przeniosą sobie, rozleją, rozłożą. No i do zimy. Zrobię leczenie, ale widać, że pszczoły są w porządku po paskach. Yy, nie ma uszkodzonych. Przed ulami też nie leżą. Tylko się cieszyć. Okej, na razie tyle, zamykam.
No i na tyle dzisiaj tutaj pracy. Jak widzieliście, jest ok. Nie ma tutaj problemów. Także filmików też nie ma o czym nagrywać, nie ma tragedii. Żadnych nerwowych ruchów. Jest jak jest, przygotowania powolutku. No co prawda, jak ta pogoda się załamała, było zimno, deszcz, no trochę się martwiłem, bo jednak do karmienia do końca jeszcze troszkę, ale już wiele razy kończyłem karmienie w październiku, także nie ma żadnego ciśnienia. I co? I zima coraz bliżej. Czasem pytacie, jak to jest z tą sublimacją, jak to, jaka skuteczność jest. U mnie się sprawdza. Działa to także, jak ktoś potrafi, można spróbować. Na innych pasiekach różnie jest. Tak samo jak tutaj, jedne rodziny większe, drugie mniejsze, ale nie ma tak, żeby, żeby była tragedia. Chociaż będę łączył dwa czy trzy odkłady tam połączę, bo tak jak kiedyś mówiłem, nie będę już rozwijał pasieki, wręcz chcę o kilka jeszcze zmniejszyć. No brak trochę czasu, brak trochę czasu. Nie mam czasu handlować tym miodem, stać gdzieś na bazarach. To, co mogę sprzedać po znajomych, po, z domu, to sprzedaję. Uff. Miałem bardziej się zaangażować, ale wyszło jak wyszło. Praca szuka człowieka. Na razie trzeba korzystać, tak? Zachmurzyło się, trzeba się zbierać. Eee, no co? U mnie w Dadantach spokój. Eee, niektórzy piszą do mnie pod filmikami, a co zrobić, a, a jak ten drugi korpus, jak dać, ile tam ramek zostawić, czy w drugim korpusie, czy pół nadstawkę w Wielkopolskim. Nie mam pojęcia. Ja nie jestem takim specjalistą, żeby wszystko ogarnąć. Ja mam trochę pojęcia o dadantach, na nich pracuję i tu się mogę wypowiadać. A, a to, jak się pracuje na innych ulach, to jest naprawdę inna, zupełnie inna bajka. To tak się wydaje, że to są pszczoły, to jest to samo, karmisz, leczysz, dajesz ramki, zamieniasz, odbierasz miód. To jest, to jest trochę inaczej. Wiadomo, no w każdym ulu, jak, jak trochę doświadczenia jest, to człowiek to ogarnie i, i te pszczoły żyją i może być super. Ale, ale tak w ciemno radzić, no nie odważyłbym się, tak? Mogę napisać, co moim zdaniem można zrobić, ale, ale tak jak, tak jak mówiłem, nie jestem specjalistą w innych ulach. Tak jak czasem osiemnastkę, a jak na osiemnastkach, jak na, na, na tych yy, połówkach.
Nie praktykuję. Dobra, nie ma co. Koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że u Was też jest wszystko ok. Trzymajcie się.